Co by było, gdyby Maul zabił Obi-Wana i Qui-Gona? Alternatywna linia czasowa. Naboo, pojedynek losów. Maul zabija Qui-Gona i unieruchamia Obi-Wana. Jednak zamiast wykazywać się ogromną arogancją, Maul kończy zabójstwo. Obi-Wan zostaje wypchnięty mocą w dół szybu reaktora, zanim zdąży pokroić Maula na pół. Teraz Anakin nie ma już żadnej z dwóch osób, które byłyby skłonne go trenować, ponieważ Rada jasno dała do zrozumienia, że jest za stary, by zostać Jedi, więc koniec historii, brak Dartha Vadera, a galaktyka jest uratowana, prawda? Błąd. Dooku, choć nie był Jedi w tym czasie, może podjąć się zadania. Dooku opuścił zakon trzy lata przed śmiercią Qui-Gona, ale utrzymywał kontakt ze swoim dawnym padawanem aż do wydarzeń na Naboo. Jego stary przyjaciel Sifo Dyas informuje go o tragedii na Naboo, że chłopak, którego Qui-Gon uważał za wybrańca, stracił wszelkie nadzieje na bycie wyszkolonym. Dooku, teraz wiedząc od swojego przyjaciela, że liczba midichlorianów Anakina jest wyższa niż samego mistrza Jody, zdaje sobie sprawę, że ta okazja jest zbyt dobra, by ją przepuścić. Dooku rozumie, że Yoda nie pozwoli, by wybraniec był trenowany przez byle kogo. Wiedząc o tym, Dooku udaje się do swojego starego mistrza i prosi o ponowne przyjęcie do zakonu. Yoda zgadza się, ponieważ wie, że nikt inny nie podejmie się trenowania Anakina. Oczywiście jest niechętny, by pozwolić Dooku kontynuować trening Anakina, ale nie ma zbyt wielu innych opcji. Koniec historii. Dooku kończy z treningiem Anakina. W tej alternatywnej linii czasowej Dooku zostaje ponownie przyjęty do Rady. Co dzieje się z klonami? Wszystko związane z armią klonów pozostaje bez zmian, z wyjątkiem tego, że Sifo Dyas nigdy nie zostaje zabity, co oznacza, że Sifo Dyas może zebrać armię na czas. Oczywiście Dyas zostaje wyrzucony z zakonu za to, że sprzeciwił się bezpośrednim rozkazom Jedi, by nie tworzyć armii. Bitwa na Geonosis nie miałaby miejsca, ponieważ Obi-Wan nie żyje, by ścigać Jango Fetta z Kamino na Geonosis, co rodzi pytanie, jak klony zostałyby zatwierdzone przez Senat? Cóż, musi wydarzyć się inna bitwa. W tej linii czasowej, po tym jak Sifo Dyas zostaje ostatecznie wyrzucony z zakonu, Maul otrzymuje rozkaz zabicia Sifo Dyasa. Zabójstwo zostaje wystylizowane tak, jakby Dyas zaatakował Maula jako pierwszy, ponieważ Maul musi utrzymać swoją reputację lidera separatystów. Maul łatwo pokonuje Sifo Dyasa i podobno zdobywa informację, że na planecie Kamino tworzy się armia. Oczywiście Maul zdobył te informacje od Palpatina, ale jego przykrywka mówi, że Sifo Dyas ujawnił je przed swoją śmiercią.
Nie przez torturowanie Diasa, ale może Diaz mówi coś w stylu: nie potrafisz pojąć, co się wydarzy. Na planecie Kamino powstaje armia, a ty zostaniesz pokonany. Oczywiście to jest podejrzane i sprawia, że ruch separatystów staje się trochę podejrzany, ale ludzie w to wierzą, a nadchodząca bitwa jest w ich oczach dość uzasadniona. W wyniku tego Maul przeprowadza atak na Kamino, który zostaje zatwierdzony przez Senat Konfederacji Niezależnych Systemów. Ta bitwa daje galaktyce pierwszy wgląd w armię droidów, która atakuje Kamino, oraz armię klonów. Po tej bitwie Palpatine otrzymuje uprawnienia do działań nadzwyczajnych i zatwierdza armię. Teraz możecie się zastanawiać, co dzieje się z Padme i Anakinem? Cóż, zasadniczo dzieje się to samo. Palpatine wydaje Maulowi rozkaz zamachy na Padme z powodu jej sprzeciwu wobec ustawy o tworzeniu armii. Maul nie udaje się za pierwszym razem i kończy zabijając Kord, która udawała Padme w wybuchu. To z kolei przekonuje Jedi, że Padme potrzebuje ochrony podczas pobytu na Coruscant. Dooku i Anakin zostają przydzieleni do ochrony. Wydarzenia przebiegają podobnie, a Anakin na nowo odkrywa swoją miłość do Padme. Teraz, zamiast zmiennokształtnego próbującego zabić Padme, Cad Bane zostaje wynajęty przez Maula. Pamiętaj, że Cad Bane jest wynajmowany przez samego Sidiousa, co oznacza, że Cad znajduje się na radarze Sidiousa. Cad Bane jednak zawodzi, ale zamiast zostać złapanym przez Jedi, udaje mu się uciec z Coruscant. Wszystko związane z matką Anakina pozostaje takie samo, a Anakin nadal zabija plemię Tuskenów, co sugeruje, że nawet Dooku nie jest w stanie pomóc Anakinowi kontrolować jego gniewu. To właśnie dlatego Jedi nie mogą mieć żadnych związków. Jego relacja z matką, nawet w tej alternatywnej rzeczywistości, daje nam pierwszy wgląd w Dartha Vadera. Więź Anakina z Palpatinem również się pogłębia, chociaż w tej rzeczywistości jest ona silniejsza. Palpatine wie, że Anakin trenuje pod okiem Dooku i zdaje sobie sprawę, że poglądy Dooku są zbyt radykalne dla Rady. To powoduje uprzedzenia w Radzie, przez co ani Anakin, ani Dooku nie są zaufani. Palpatine potrafi wykorzystać to na swoją korzyść, a ja rozwinę tę kwestię później. Na razie porozmawiajmy o treningu Anakina. Anakin jest zasadniczo trenowany przez jednego z najpotężniejszych Jedi, którzy kiedykolwiek istnieli. Jego wiedza o mocy jest o wiele większa niż gdyby trenował pod okiem Obi-Wana czy nawet Qui-Gona.
Jego umiejętności walki są także znacznie lepsze, ponieważ Dooku szkoli go do walki formą drugą. Ogólnie rzecz biorąc, Dooku pomaga Anakinowi osiągnąć jego pełny potencjał, co nigdy nie udało się Obi-Wanowi. Jednak Anakin zbliżał się do swojej pełnej mocy, a Palpatine potrzebował nowego ucznia. Jeśli chodzi o wojnę, wszystko przebiegało zgodnie z planem Palpatina, podobnie jak w oryginalnej linii czasowej. Rozwijanie tego wątku byłoby zbędne i wydłużyłoby ten esej bardziej, niż jest to konieczne. Palpatine musiał znaleźć sposób, by pozbyć się Maula i pozwolić Anakinowi zająć jego miejsce. Po pierwsze, Anakin musiał poczuć, że Jedi są skorumpowani. Palpatine zrobił to, co każdy rozsądny człowiek by zrobił. Wykorzystał Barriss Offee, która już miała nienawiść do Jedi przez bezwzględne nauki Luminary Unduli. Barriss stała się szpiegiem Palpatina, a z czasem także zabójczynią. Dooku został zamordowany przez Barriss we śnie, a jego ciało znaleziono z pojedynczą raną od miecza świetlnego w sercu. Anakin był wściekły. Stracił najbliższą osobę, którą miał jako ojca, i ból ten był prawie tak silny, jak po śmierci matki. Palpatine był jedyną osobą, którą Anakin naprawdę miał oprócz Padme, a Palpatine przez cały czas wypełniał umysł Anakina myślami o skorumpowanej Radzie Jedi. Anakin wciąż miał te same sny o śmierci Padme przy porodzie, jak w oryginalnej linii czasowej, a oczywiście Palpatine był za nimi. Morderstwo Dooku nigdy nie zostało rozwiązane, a Anakin wciąż wierzył, że to Jedi zabili go z powodu jego radykalnych poglądów na temat wojny. Palpatine wiedział, że teraz jest jego czas, by zabłysnąć. Zasadniczo umysłowo manipulował Anakinem, tak jak wcześniej, i powiedział mu, że ciemna strona to jedyny sposób, by uratować Padme. Palpatine dodał, że przez moc wyczuł, że zakon planuje również zabić Anakina, a to w jakiś sposób popycha Anakina na krawędź. To jest inny Anakin. To Anakin pełnego potencjału. Jedi są rozproszeni po całej galaktyce, prawie tak jak w oryginalnej linii czasowej, z wyjątkiem Obi-Wana i Grievousa. Grievous nie istnieje w tej linii czasowej, ponieważ nigdy nie został uratowany przez Sifo Dyasa. Anakin, na rozkaz Sidiousa, oczyszcza świątynię, ale tym razem zabija Windu, Agena Kolara, Fisto i Tinna, kiedy ci byli tam obecni. Anakin to pełny potencjał w tej bitwie, a jedyną rzeczą, która ma na myśli, jest zemsta na Dooku. Żaden Jedi nie wychodzi z świątyni żywy. Ogłoszono rozkaz sześćdziesiąty szósty, A Jedi zostali praktycznie wymordowani. Palpatine teraz wysyła Anakina, by dokończył zniszczenie separatystów, zaczynając od zabicia Maula, a potem zamknięcia armii droidów i zabicia każdego lidera separatystów. Lokacje zostały podane przez Palpatina, oczywiście. Palpatine sam zadaje sobie rany, tłumacząc, że zakon Jedi był skorumpowany i próbował go zabić. Teraz ogłasza nową galaktyczną imperium, a zgadnijcie co? Jest witany oklaskami. Padme zostaje zabita przez Palpatina za pomocą mocy, tak jak w filmie. Yoda, jeden z niewielu ocalałych Jedi, mówi jej, że Anakin już nie jest tym samym człowiekiem, którego znała i że oczyścił zakon Jedi. Padme wydaje małe westchnienie po tym, jak wydaje ostatniego bliźniaka i w tym ostatnim oddechu cicho mówi Leia. Oczywiście Luke już ma swoje imię, to byłby jej ostatni oddech. Yoda zabiera dzieci i decyduje się opiekować Leją, podczas gdy Luke trafia do rodziny Larsów. Palpatine później wchodzi do budynku i wbija miecz świetlny w pierś Padme. Kiedy Anakin wraca do domu, widzi Padme martwą, z głęboką raną w klatce piersiowej. Myśli o każdym Jedi, którego znał, a oczywiście jedynym, o którym może pomyśleć, jest Yoda. Anakin ogarnia wściekłość i natychmiast rozpoczyna własną osobistą pogoń za Yodą, aż pewnej nocy zostaje wezwany przez Palpatina. Palpatine mówi Vaderowi, że jego poszukiwanie jest bezcelowe, ponieważ Yoda jest oczywiście ukryty bardzo dobrze, ale Palpatine mówi to w najmniej szczery sposób. Vader natychmiast zaczyna ściskać gardło Palpatina przy pomocy mocy i to zanim Palpatine zaczął tworzyć klony. Vader ostatecznie zabija Palpatina, stając się nowym imperatorem galaktyki. Darth Vader oczywiście nie jest nieśmiertelny, więc zaczyna przeszukiwać galaktykę w poszukiwaniu swojego dziecka. Z biegiem czasu zaczyna odczuwać coś dziwnego, coś, co go przyciąga, więc podąża za tym przeczuciem. Doprowadza go to na Tatooine, gdzie znajduje swoją przybraną rodzinę. Zaczyna ich wszystkich masakrować, z wyjątkiem Luke'a. Luke, wciąż mały, mający około trzech do czterech lat, nie ma pojęcia, co się dzieje. Darth Vader postanawia trenować Luke'a i uczy go, że Imperium to ci dobrzy. Luke wierzy w to przez całe swoje życie, aż do momentu, kiedy razem odwiedzają liczne planety zniszczone lub zniewolone przez Imperium. Luke natychmiast zdaje sobie sprawę, że całe jego życie było kłamstwem i próbuje zabić Dartha Vadera. Vader, nie wiedząc, co wywołało tak gwałtowny atak Luke'a, odpiera go przy pomocy mocy. Vader bagatelizuje ten incydent, co okaże się wielkim błędem.
Luke nie odpuszcza, a tym razem podchodzi do niego w milczeniu. Gdy zbliża się do Anakina, ten odwraca się, ale widzi tylko zapłon czerwonego miecza świetlnego. Głowa Anakina opada na ziemię, a Luke, będąc kontynuatorem, rozpoczyna demontaż Imperium, a następnie przekształca je w nową republikę. Kilka szczegółów, które mogłem pominąć. Anakin nigdy nie staje się cyborgiem i osiąga swój pełny potencjał. Ciąża Padme zaczęła się przed śmiercią Dooku. Leia dorasta bez jakiegokolwiek związku z Luke'em czy Vaderem. Powstanie rebelii nigdy nie ma miejsca, ponieważ Vader w pełnym potencjale samodzielnie zniszczył wszelkie iskry buntu, co oznacza, że nie tylko zabił rebeliantów, ale również ich sąsiadów, rodziny i domy.